Chcę Ci dzisiaj opowiedzieć historię, która może zaoszczędzić Ci wiele emocji, pieniędzy, czasu i nerwów. Dlatego, ambitny, pracujący mężczyzno, tym wszystkim, co tutaj powiem, chcę Ci utorować najlepszą możliwą ścieżkę do osiągnięcia Twoich celów. Moją misją jest dać Ci kierunek i narzędzia, które działają na każdym etapie, jeżeli będziesz zdeterminowany i posiadał chęci do rzetelnego działania. Ale zanim powiem Ci, co przygotowałem, muszę Cię uświadomić o kilku istotnych punktach. Po pierwsze, nie potrzebujesz idealnych warunków, aby robić zmiany. Ludzie, których znam, są mocno ograniczeni czasowo i mają czasami jedynie dwie jednostki w skali tygodnia i pracę i dalej dają radę. Nie musisz być zmotywowany. Motywacja to efekt działania, a działanie trzeba przyszykować. Nie jesteś za słaby na start. Każdy zaczyna ze swojego punktu i proces należy dopasować do właśnie tego miejsca startowego. I na koniec nie musisz mieć doświadczenia. 4 miesiące ułożonego procesu to coś, co naprawdę daje Ci bardzo dużo. Natomiast ten film nie będzie również dla każdego. Wyłącz go od razu, jeżeli jesteś osobą, która szuka wymówek przy pierwszych kryzysach, oczekuje efektów bez zmiany czegokolwiek w życiu prywatnym, chce robić tylko to, na co ma ochotę i boi się wziąć odpowiedzialność za swoje decyzje. Jeżeli mamy to już omówione, to chcę Ci powiedzieć, że mógłbym w tym całym filmie dać Ci tonę tekstu, ale chcę, żebyś mnie wyraźnie słuchał i rzeczywiście skupił się na całościowym przekazie tego materiału. Ponieważ nie będę wrzucał Ci tutaj trików, planów bez pokrycia, czy wskazówek, które wiecznie słyszysz na Instagramie, na TikToku, czy nawet na YouTubie. To nie będzie ogólny film tego typu. To będzie coś, co brakuje wielu osobom, które startują, jak również są średnio zaawansowane, czyli jasności podejmowania określonych działań oraz powodu. Aby wszystko miało ręce i nogi, chciałbym zacząć od omówienia mojej sekwencji Zacznij tu z Instagrama, który niedawno wstawiłem. A więc jesteś ambitny, dbasz już o siebie, ale aktualnie możesz stać w miejscu.
To bardzo popularna sytuacja, ponieważ nawet jeżeli robiłeś określone rzeczy do tego momentu, to przychodzi taki moment, że natrafiasz na ścianę. Po prostu nikt ci nie powiedział, jak operować dalej. Nikt cię nie ostrzegł przed tym, co może się wydarzyć. I natrafianie na coś takiego jest zdecydowanie popularne. Dlatego chcę, żebyś został tutaj na chwilę, żebyś zrozumiał, co kryje się pod tym wszystkim, ale przede wszystkim, żebyś wiedział, jak możesz sobie z tym uporać. A więc dla lepszego kontekstu przez ostatni czas poczyniłem zauważalny postęp, jak możesz zobaczyć na zdjęciach. Natomiast to było poprzedzone wieloma błędami. Robiłem wiele rzeczy bez żadnej struktury. Nie rozumiałem istoty planowania, istoty przeanalizowania, co w ogóle powinienem planować i wielu innych tego typu rzeczy. Poświęcałem zbyt dużo czasu na swoje treningi, ponieważ myślałem, że więcej jednostek, więcej objętości, to tak naprawdę będą lepsze efekty. Nie miałem wystarczającej wiedzy, aby wiedzieć, co realnie działa. Myślałem, że tak naprawdę wiem bardzo dużo. Natomiast jeżeli chodzi o układanie systemów, o tak naprawdę sprawdzanie samego siebie, okazywało się, że stałem przez dłuższy czas w miejscu. I coś, co uważam jest bardzo istotne i niedoceniane, czyli nie przebywałem wystarczająco dużo czasu z osobami, którzy osiągnęli to, do czego dążę. Zatrzymaj się teraz. Wyobraź sobie, że rozmawiasz z osobą o swojej sylwetce, o swoich celach, która zrobiła to tak naprawdę z innymi osobami oraz na swoim przykładzie wielokrotnie. To chyba szanse, że zrobi to u ciebie, są zdecydowanie większe, ponieważ ona wie, co jest najlepsze, wie, co jest najważniejsze, wie, na co nie warto poświęcać czasu i tak dalej. Dlatego osoby, które są już w miejscu, do którego chcesz dążyć, to uważam, że są jedyne osoby, od których powinieneś brać rady. Jak już wiesz, że sam miałem swoje problemy i trudności, to muszę ci powiedzieć, że nastał taki moment, że zrozumiałem, że właśnie bez systemu nic nie zrobię. Bez czegoś, co będzie mi pomagać, nawet jeżeli mam gorszy dzień. Bez czegoś, nawet jeżeli nie wiem, czy dzisiaj powinienem się na to decydować. To jest rzecz fundamentalna.
Zamiast operować jak do tej pory, zacząłem analizować, po co coś robię, znać te powody, o których mówiłem, zmniejszać swoją objętość i częstotliwość, aby było to bardziej dopasowane pod moje życie prywatne. Zacząłem edukować się w zakresie mindsetu, podejścia mojego, odżywiania się właściwie, jak również nowości popieranych badaniami, ponieważ trening, który działał 3-4 lata temu, został w wielu miejscach przetransformowany przez nowe badania, dlatego trzeba to śledzić i zacząłem się również słuchać swojego organizmu. Co mi to dało? Przestałem pracować chaotycznie. Zwiększyłem swoją wiedzę, dlatego też nagrywam dla Ciebie ten film. Moja sylwetka odpowiadała na bodźce. No ale zapytasz się, sylwetka odpowiadała na bodźce, no ale jak to teraz wygląda? Aktualnie to zdjęcie z ostatniego czasu zrobione na mojej starej siłowni po treningu push, zatem te tylne partie nawet nie były jakoś bardzo przetrenowywane, natomiast uważam, że wygląda to dosyć nieźle. Możesz podzielić się w komentarzu, co sądzisz na ten temat. Od razu chciałbym Ci powiedzieć, żebyś zostawił na tym kanale subskrypcję, dzwoneczek, jak również powiedział mi, co podobało Ci się z tego filmu, a co powinienem poprawić. Aby w ogóle osiągnąć to, co tutaj widziałeś, musiałem opracować proces, który posiada jeden kierunek, stawia na kompleksowe łączenie podejścia, powtarzalności, jak również analizy, jest elastyczny do momentu naszego życia i opiera się na przewidywalnych danych. Nie powinieneś pracować na emocjach i na przeczuciu, tylko na danych, które mówią ci, co masz robić, nawet gdy uważasz inaczej. Natomiast niestety większość osób dalej liczy na idealny plan bez żadnej rozmowy czy ankiety. Tutaj jeszcze mógłbym dodać, że myślą, że plan rozwiąże całą ich sytuację. Nie mają procesów sprawdzania postępów, nie konsultują się, nie robią raportów, nie wprowadzają zapisków treningowych i tak dalej. Nie wyciągają wniosków, bo nie mają danych, więc nie mają z czego wyciągać wniosków, tak? Naśladują osoby w internecie, które są kompletnie inne. Ty, który to oglądasz, jesteś jedyny w swoim rodzaju. Dlatego nie możesz kopiować innych osób, ponieważ widzisz, że one ostatnio osiągnęły postępy. To wcale nie znaczy, że zadziała to u ciebie.
Ale ci się nie dziwię z tym wszystkim. Kompletnie ci się nie dziwię. To branża pokazuje nieprawdziwą rzeczywistość. Rób te ćwiczenia, jedz tak, tego nie rób, to cię szkodzi, na to się nie decyduj i tak dalej. To wszystko nie jest indywidualny system. To ogólne zalecenia, które często nie będą miały dla ciebie pokrycia. Dlatego ja posiadam inne podejście. Zamiast zgadywać, przewiduję. Zamiast liczyć na szczęście, zbieram dane. Zamiast kopiować działanie innych, robiąc puste prowadzenia z raportami na maila 2 razy w miesiącu, odpowiedzią na jedno pytanie, ułożenie gotowca w Wordzie, ja buduję cały program dla ciebie. Dlatego podopieczny zostaje u mnie, zamiast iść w inne miejsce. To chyba ważne, prawda? Dlatego jeżeli czujesz na tym etapie, że chciałbyś odróżnić swoją formę od 90% społeczeństwa, być w tych 10%, to napisz do mnie na Instagramie słowo przewaga. Wtedy zwrócę się do ciebie i powiem więcej na temat tego, w jaki sposób mogę ci pomóc. W tym momencie to koniec tej sekwencji. Natomiast chcę tu zrobić jedną rzecz inaczej niż większość. Nie będę ci tu robił kolejnego slajdu, wykresu czy prezentacji, ponieważ efekty moich działań, mojego podejścia i całe budowanie mojego profilu masz na Instagramie. Na tym etapie po prostu musisz czuć, uważam, że powinieneś czuć, że powinieneś po prostu pogadać. Dlatego po prostu napisz do mnie słowo przewaga. Sprawdzę, czy mamy wspólne pole manewru. Pamiętaj, że jest to niezobowiązujące, a jest to krok w przód, niżeli utrzymanie twojej osoby w dalszej stagnacji. Chyba warto. Natomiast jeżeli na ten moment tylko wzbudziłem twoją ciekawość moją osobą i poznałeś mnie z innej strony, to i tak zrobiłem bardzo dużo. Z tego powodu, jeżeli mnie jeszcze nie obserwujesz, to wejdź w link na tym kanale, który przekieruje cię na mój profil. Chcę, żebyś czuł się na nim dobrze, wyciągał z niego użyteczną wartość, miał odpowiedzi na swoje pytania i czuł, że czas, który na mnie przeznaczasz, jest dobrze spożytkowany. To tyle ode mnie. Czekam na twoją aktywność. W niedalekiej przyszłości pojawi się wywiad z klientem, jak również dalsze filmy, które będą tylko lepsze. Trzymaj się.